Nie ma. A szkoda. <laughs> W sumie podanie nazwy Erika Hughes, czyli siostra Warrena, nic nam nie da, więc od razu tam ten numer kolonizacyjny.
To jedyna poszlaka, jaką dysponuję, więc jeśli się nie uda, to znaczy, że mam dzisiaj pecha.
Co ty, April, masz dzisiaj szczęście. Udało ci się włamać do archiwum. <laughs>
Lepiej zrobię z tego wydruk dla Warrena.
No. Została adoptowana przez jakiegoś porucznika Karola Drake po śmierci rodziców. No dobra, no to chyba wszystko tutaj. Zabieramy te wydruki
Wydruk informacji, jakie chciał Warren na temat swojej siostry,
i idziemy teraz do panelu sterowania tutaj.
to panel sterowania z dziwną klawiaturą.
O, i tutaj wykorzystamy nasz wspaniały kod. Czyli to było tak, to... No. Normalnie nie macie pojęcia, ile ja czasu spędziłam w tym archiwum policyjnym za pierwszym razem. Wpisywałam ten kod i po prostu on nie działał.
To panel sterowania urządzenia do przeszukiwania archiwum.
No dobra. Bo tak, ja go wpisywałam tak, że klikałam, nie słyszałam po prostu tego dźwięku wciskanego przycisku na klawiaturze, tylko wydawało mi się, że właśnie trzeba jeszcze wcisnąć, dopóki ten, nie wiem, jakaś lampka się tam nie zaświeci, prawda? Jeden klawisz. I tak wciskałam ten jeden klawisz z 5 razy, nie, dopóki się, czy tam z 4 razy, dopóki się ta lampka nie zaświeciła i ta lampka się zawsze świeciła na czerwono, bo oczywiście zły kod wpisywałam. To była masakra. <laughs> Nie mogłam do tego dojść w ogóle. Dobra, zobaczymy, co tu jest.
Niczego tutaj nie ma. A, oprócz infokostki.
Infokostka, co to takiego?
Mała infokostka z nietypowym interfejsem. Zapewne nie da się jej podłączyć do naszego ekranu.
No cóż, jak nie ma portu USB, to trochę ciężko. <laughs> Nie no, pewnie tu mają już inne jakieś porty. <laughs> Nie USB. Chociaż kto tam wie. Dobra, no to chyba mamy wszystko, co potrzebujemy. Możemy stąd wyjść. O, już widzimy, naszych monterów nie ma, za to zostawili śrubokręt, który zabierzemy.
Magnetyczny śrubokręt.
No i to jest jeszcze ważne. Magnetyczny śrubokręt nam się przyda. No i możemy już normalnie wyjść z budynku, bo widać naprawili te drzwi. Policjanta też już nie ma. Wychodzimy.
I teraz tak. Dobra, no to wracamy z naszymi wydrukami do Warrena. Zdziwi się, żeśmy go uśmiercili, ale cóż, <laughs> tak to już bywa. Tutaj. O Boże, co ten gościu robi?
Wolę nie wiedzieć, co on robi.
Jak ci poszło? Zdobyłaś informację? Co z moją siostrą?
Nie było łatwo, ale jakoś mi się udało. Twoja siostra ma się dobrze, a ty nie musisz się już martwić o gliniarzy, ani o facetów z korporacji.
Świetnie. Naprawdę, dziękuję. Więc masz dla mnie te informacje?
Jasne, masz.
To się zdziwisz.
Posłuchaj, Warren, twoi rodzice, oni nie żyją. Ale twoja siostra ma się dobrze. Adoptowała ją jakaś kobieta o nazwisku Drake, która jest porucznikiem w korporacji Bokamba Mercer.
Moją siostrę wychowuje korporacja, a moi rodzice... To powinno bardzo boleć, ale tak nie jest. Nie czuję dosłownie nic. Rodzice opuścili mnie dawno temu, ale moja siostra, muszę ją odszukać.
Na pewno ci się uda.
Hej, poczekaj. Zabiłaś mnie? Wielkie dzięki.
Kiedy ktoś nie żyje, nikt się nim nie przejmuje, a gliniarze nie będą cię ścigali za zbrodnie popełnione przez jakiegoś truposza.
Dobra, masz rację. Ale ciężko mi teraz będzie dostać nowe papiery. Miałaś tylko wyczyścić moje akta, ale nie narzekam. I tak jestem teraz w lepszej sytuacji niż kilka godzin temu. W takim razie co mogę dla ciebie zrobić, siostrzyczko?
<laughs> Cóż. Uch, zostaliśmy siostrzyczką Warrena. <laughs> Nieźle.
Czy możesz teraz mnie skontaktować z twoim przyjacielem?
Spoko, chodzi o te informacje, których potrzebowałaś, co? Nie ma sprawy. Idź do doków Newport. Znajdziesz je na obrzeżach miasta. Nie ma tam żywego ducha, od kiedy przestali używać statków do transportu towarów. Przejdziesz przez teren stoczni i dojdziesz do wielkiego garażu. Nie można go nie zauważyć. Na zewnątrz stoją wielkie tuby. Zapukaj do drzwi 3 razy i powiedz Barnesowi Flipperowi. Ten gościu jest trochę dziwny, więc nie zwracaj uwagi na to, co mówi. Powiedz Flipperowi, że to ja cię przysłałem. Ja do niego wcześniej zadzwonię i powiem, że masz przyjść. Dzięki niemu powinnaś się dowiedzieć prawie wszystkiego, co chciałaś. Dobra?
Dzięki.
No, jak miło.
Na razie, Warren.
Spoko. Trzymaj się, siostrzyczko.
Co tam ciekawego w pamiętniku?
Dobra, przy okazji zapiszemy sobie. No i wybieramy się do Barnesa Flippera. A on jest chyba najciekawszą <laughs> postacią tutaj. <laughs> Ja wiem, trochę to może dziwnie brzmieć. Bo facet jest jak ten Kroganin w Mass Effect. Dosyć mocno najeżdża ze swoim językiem. No ale naprawdę jest dość ciekawy. <laughs> Ma super teksty. <laughs>
To coś od lat nie pływało po morzu. Teraz to tylko wielka kupa złomu. Kontenery. Stocznia została zamknięta, ale wszystkie maszyny wciąż tu są. Dziwne, że nikt tego nie rozebrał, żeby zapobiec wypadkom.
To w ogóle już nie korzystają ze stoczni. Brzydko tu, ponuro strasznie.
Przez ten smog miasto wygląda stąd bardzo mrocznie, a zwłaszcza Metro Tower.
Dobra, idziemy w takim razie. Co my tu mamy?
Hej, ale czad! To Camaro 2032 i to w świetnym stanie. Paliwożerne samochody były moją ukrytą pasją, dopóki nie skończyłam 13 lat. Były o wiele fajniejsze od chłopaków. I szczerze mówiąc, ciągle są.
Oj, oj.
Dzięki, że położyłaś na mnie swoje tłuste łapska. Teraz jestem tak naładowany tą pierdoloną elektrycznością, że najmniejszy kontakt fizyczny ze mną zrobi z ciebie tosta.
Aj, to coś gryzie.
<laughs> Gryzie.
To jakaś rozpadająca się drabina.
A ja kliknęłam na wieżę, nie na drabinę April. Dobra, tu chyba nie ma nic do oglądania. Idziemy do tego garażu całego. Co my tu mamy?
Śmieci. Drogie śmieci, ale ciągle tylko śmieci. Gdzie jest wentylacja, tam musi być życie. Nawet gdyby jakimś cudem udało mi się przecisnąć przez tę dziurę, to nie mam zamiaru utknąć 3 metry pod ziemią i umrzeć tam z głodu.
Dobrze, April. Co tu jest? Niebo.
Smog jest tu szczególnie intensywny, a oddychać chyba trudniej niż w Metro Circle. Gdzie jest wentylacja, tam musi kontener. Miałam już zbyt bliskie spotkanie trzeciego stopnia ze śmieciami. Jak na jedno życie wystarczy.
<laughs> Spoko.
Przemysłowa wstrząsarka farby. Więc ta maszyna służy do wstrząsania farby. Pewnie ma ze 100 lat.
Dobra, potem sobie skorzystamy. Na razie się dostaniemy do
Drzwi są zamknięte.
garażu. Musimy zapukać 3 razy, tak jak powiedział Warren. To będzie najciekawszy dialog, jaki tu chyba <laughs> słyszałam. I trzeci.
Weszłaś na teren prywatny, spierdalaj stąd i to już.
Skąd dochodzi ten głos?
A nie.
Nazywam się April Ryan. Jestem przyjaciółką Warrena.
Nie znam żadnej Ryan, więc spieprzaj stąd.
Warren miał do ciebie zadzwonić. Warren Hughes. Znasz go, no nie?
Słyszałaś, że masz spierdalać? Więc już cię tu nie ma.
Tak, ale...
Czy ja niewyraźnie mówię? Kurwa, myślałem, że spierdalaj jest na tyle jasne, że każda rura zrozumie, o co chodzi.
Nie jestem żadną rurą.
Aha, więc jesteś z gangu, mała. Nie ma tu nic wartego nawet pieprzonego centa, więc nie masz tu czego szukać. Spierdalaj!
Nie, nie jestem...
Z korporacji, no tak, wszędzie bym